Witajcie, drodzy kochani. W dzisiejszym program, programie chciałbym zacytować werset dwudziesty piąty z Narada i Angira instruują Ciraketu. To jest Śrimad Bhagavatam, kanto szóste. I tutaj jest bardzo taka interesująca informacja właśnie, jeśli chodzi o koncepcję cielesną, o koncepcję duchową. A więc zacytuję i przeczytam znaczenie tego wersetu. Żywa istota w cielesnej koncepcji życia jest zaabsorbowana ciałem, które jest kombinacją elementów fizycznych, pięciu zmysłów do gromadzenia wiedzy i pięciu zmysłów działania, łącznie z umysłem. Poprzez umysł żywa istota cierpi różnego rodzaju niedole, adhibhautika, adhidaivika i adhyatmika. Zatem to ciało jest źródłem wszystkich nieszczęść. Teraz przeczytam znaczenie. W piątym kanto, instruując swoich synów, Rasabhadeva powiedział: Ciało, chociaż tymczasowe, jest przyczyną wszelkich niedoli egzystencji materialnej. Jak zostało już przedyskutowane w poprzednim wersecie, całe stworzenie materialne oparte jest na wytworach umysłu. Umysł czasami nakłania nas do myślenia, że jeśli nabędziemy samochód, będziemy mogli cieszyć się elementami fizycznymi, takimi jak woda, ziemia, powietrze i ogień, połączonymi w formach żelaza, plastiku, benzyny i tak dalej. Pracując pięcioma elementami materialnymi, jak również naszymi pięcioma zmysłami zdobywającymi wiedzę, takimi jak oczy, uszy, język oraz pięcioma zmysłami działania, takimi jak ręce i nogi, uwikłujemy się we warunki materialne. W ten sposób podlegamy cierpieniom znanym jako adhyatmika, adhidaivika i adhibhautika. Umysł jest w centrum, ponieważ stwarza te wszystkie rzeczy. Skoro tylko trafiamy na materialny przedmiot, umysł zostaje poruszony i cierpimy. Na przykład używając materialnych elementów, zmysłów działania i zmysłów, gromadząc wiedzę, stwarzamy bardzo ładny samochód. A kiedy samochód ten zostanie przypadkowo zniszczony przez zderzenie, umysł cierpi, a poprzez umysł cierpi żywa istota. Yy, posiadając piękny samochód, ktoś może być bardzo zadowolony, bardzo szczęśliwy, ponieważ ten samochód daje mu dużo satysfakcji, dużo przyjemności. Podróż tym samochodem, samo używanie tego samochodu, ale już kiedy ten samochód ulegnie fizycznemu odkształceniu, zniszczeniu, ulegnie wypadkowi, już jest nie jest taki ładny, już jest zniszczony, wówczas nasz umysł cierpi z tego powodu. Cierpi również nasza dusza, ponieważ umysł jest połączony z naszą duszą i cierpimy my jako jednostka po prostu z tego powodu. Wczoraj właśnie oglądałem taki film, że właśnie pewien samochód uległ odkształceniu i ten pan, który prowadził ten samochód, nie był właścicielem, to był samochód szefa.
I to właśnie było widać to zjawisko właśnie tego cierpienia w momencie, kiedy inny samochód uderzył go w zderzak z tyłu i odkształcił mu cały tył. No to w ten czas było bardzo widoczne to zjawisko, jak dana osoba jest w perturbacji, jest zdenerwowana, nie jest zadowolona, jest smutna z tego powodu, że po prostu jego auto zostało uderzone. Także wszystkie rzeczy, które są w tym materialnym świecie, mogą ulec zniszczeniu, odkształceniu. Nie mówię tylko o samochodach, mówię też o naszym ciele. Nasze ciało dzisiaj może być zdrowe, może być w pełni sił, jutro możemy być jakimiś inwalidami. Znałem tutaj kolegę, który był bardzo dobrym, silnym chłopakiem z Maroka. Przypadkowo spadł ze schodów, zniszczył sobie, skręcił sobie kostkę w nodze. Długo w tej chwili się leczy, miał infekcję tej nogi, w tej chwili jest inwalidą. Nie może się poruszać tak jak chciał, jakby, jakby chciał, musi chodzić o kulach. Także drodzy kochani, te wszystkie sytuacje w tym świecie materialnym są przejściowe. Dzisiaj mamy jakiś piękny samochód, a jutro już może być y, zniszczony, może być odkształcony. Dzisiaj mam piękne ciało, to ciało może być na następnych miesiącach odkształcone, może mieć jakiś problem inwalidzki i tak dalej. To właśnie mówi właśnie ten werset, werset o, tym, o tych cierpieniach znanych jako Adhyatmika, Adhidaivika i Adhibhautika. Właśnie to są te cierpienia, które doświadczamy tutaj w tym świecie materialnym. Ponieważ materia podlega zniszczeniu, żywa istota cierpi przez warunki materialne. W przeciwnym razie żywa istota nie jest związana z warunkami materialnymi. Kiedy ktoś wznosi się na platformę Brahmana, platformę życia duchowego, w pełni rozumiejąc, że jest duszą, Aham Brahmasmi, nie podlega dłużej już rozpaczy czy tęsknotom. Jak mówi to Najwyższa Osoba Boga w Bhagavad Gicie w wersecie osiemnastym, tekst pięćdziesiąty czwarty. Brahma Bhuta Prasna Atma na Sochati na Kanksati. Ten, kto usytuowany w taki transcendentalny sposób od razu realizuje Najwyższego Brahmana i staje się w pełni radosnym, nie rozpacza nigdy ani niczego nie pragnie. Gdzie indziej w Bhagavad Gicie mówi Najwyższa Osoba Boga. Mamaivam so jiva loke jiva bhuta sanatana mana santnidriyani prakriti shanti karsati. Żywe istoty w tym uwarunkowanym świecie są moimi wiecznymi, fragmentarycznymi cząstkami. I właśnie to uwarunkowane życie jest przyczyną ich walki z dziesięcioma zmysłami, łącznie z umysłem. Żywa istota jest w rzeczywistości integralną cząstką Najwyższej Osoby Boga, a warunki materialne nie mają na nią wpływu. Ale ponieważ mają wpływ na umysł i zmysły, i żywa istota walczy o byt w tym materialnym świecie.
Także nasza dusza jest jakby okryta właśnie tym umysłem i zmysłami. I przez zmysły żywa istota pragnie doświadczać przyjemności w tym świecie materialnym. Przez język zjadając piękne potrawy, oczy oglądając piękne formy, piękne zabytki na przykład, piękne pejzaże, piękne widoki. Uszy chcą słuchać pięknej muzyki dźwięcznej, rytmicznej. To po prostu nasze zmysły chcą być zadowalane w tym świecie materialnym. Jeżeli mamy jakby pewną kontrolę nad tymi zmysłami, wszystko jest w harmonii w naszym życiu i w naszym ciele. Nie mamy jakby ekscesów zadowalania zmysłów, nie mamy jakby, nie cały czas nie jesteśmy jakby sługami naszych zmysłów. Widzimy coś pysznego i od razu nasz język pożąda pewne piękne potrawy, które po prostu widzi nasz wzrok. Jeżeli kontrolujemy nasze zmysły, wówczas możemy uniknąć również wielu problemów, wielu komplikacji. Jeżeli kontrolujemy, kontrolujemy nasz język, możemy uniknąć wielu, wiele, wiele problemów w tym materialnym świecie. Także, drodzy kochani, ja y, chciałbym, żebyście byli transcendentalni. Ja chciałbym, żebyście y, byli ponad zmysłami, ponad umysłem, y, żebyście mogli kontrolować wasz umysł, a dzięki temu, że kontrolujecie wasz umysł, wstajecie wcześniej z rana, robicie odpowiednie mantry, med- odpowiednie medytacje, możecie kontrolować również wasze zmysły. I to jest takie motto właśnie tego, tego filmiku, żebyście mogli być transcendentalni, żebyście mogli dominować swój umysł i dominować swoje zmysły. Ja powiem wam, że to naprawdę pomaga w życiu i to powoduje, że osoba jest więcej zrelaksowana, spokojniejsza, ustabilizowana życiowo, jeżeli właśnie zmysły nie przyciągają nas do pewnych obiektów zmysłowych, które są wokół nas. Jakieś piękne formy. Ja dodam, że nieraz zmysły są przyczyną wielu problemów, nawet utraty życia. Jeżeli na przykład ktoś jest bardzo przywiązany do jedzenia pysznych potraw, może być tak, że coś mu zostanie, zostanie podane, coś, co zawiera pewne substancje, które spowoduje, spowodują, że ta osoba po prostu no, będzie miała problem ze zdrowiem. Były takie przypadki. Niedawno słyszałem, że właśnie takie przypadki były na Ukrainie, że przyszli jacyś żołnierze, chcieli się najeść i po prostu tam w tych pysznych potrawach, w tym pysznym pasztecie, który tam został podany z chlebem pewnym żołnierzom, no po prostu był cyjanek czy jakaś trucizna i po prostu ci żołnierze zostawili ciało materialne w tym świecie i odeszli na inny plan. To jest taki jeden przykład, który po prostu ja daję, ale takich przykładów na w czasie historii w poprzednich wiekach było wiele, wiele, wiele. Także gdyby ci żołnierze kontrolowali swój język, gdyby nie byli przywiązani do impulsów języka, wówczas mogliby prawdopodobnie żyć. A jako że nie byli bardzo przywiązani do impulsów języka, no to po prostu spróbowali tego pasztetu i po prostu zostawili to ciało materialne na tym planie i odeszli na inny plan. Tak to wszystko, drodzy kochani, wygląda. Ja jeszcze raz chciałbym Was zaprosić do zakupu Aronitu na linku pod YouTube'em, gdzie będzie sklep internetowy. Od Ciebie się żegnam. Jeszcze raz serdecznie Was pozdrawiam. Tutaj z Teneryfy i do widzenia.